Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Bartek z TheModernPlaying. Jak obiecywałem, dzisiaj zagramy sobie znów Ultimate Team. Tak, troszkę się pozmieniało w moim składzie, zresztą zaraz Wam go pokażę. Otwarłem kilka paczek. W sumie nie wiem, skąd one się wzięły, ale były, więc cieszę się. No, mój skład wygląda następująco. Dokupiłem w sumie jeszcze kilku zawodników, głównie prawego obrońcę i bodajże lewego pomocnika. Chyba tak. Obydwu chyba za około 600. Jakoś tak. A, bramkarza również wymieniłem na Francuza. Tak, rzeczywiście. No tak on mniej więcej wygląda. Tutaj też para jeszcze kart na ławce. No, jest nie najgorzej. Grałem już nimi jeden mecz. Niestety nie nadawał się on do wrzucenia na YouTube, więc go po prostu nie ma. Grałem sezon online, mam 3 punkty już, wygrałem. Grałem w sumie z podobną drużyną do mojej. No niestety mój przeciwnik nie dał mi rady. Ok. No, podstawowy skład mamy ok. Przejdźmy zatem do gry. A, mamy zbyt mało zawodników. Ok. A ja nie mam nikogo chyba. Ok, zatem wrócę do Was za chwilkę. Ok, już jestem. Troszkę uzupełniłem ten skład. Brakowało mi jednego zawodnika na ławce, ale już jest ok. Następny mecz. Dalej. I zagramy sobie teraz jakiś mecz. Szukamy przeciwnika. Znaleźliśmy. Ok.
Takie biało-czarne stroje. Dobra, przechodzimy do gry. No, myślę, że to będzie prosty mecz. Nie sądzicie? No będzie. Gorzej, jeżeli ktoś wyjdzie z gry. To będzie mniej miłe.
Zaczynają. Liczymy na wspaniałe widowisko.
Wow, ktoś mi wbił piłkę. Ajajaj, co ja robię?
Bramkarz spokojnie łapie piłkę.
Zupełnie niegroźny był ten strzał.
Niestety podanie mi nie wyszło i... Okej. Coś tutaj. Podanie na skrzydło. Podanie.
Kurków!
Ajajaj. Pogubiłem się tutaj przy tym strzale. Okej.
Miller.
Teraz nadchodzi kontra, ale...
Ślizgiem próbuje. Tylko bramkarz przed nim.
Ojej, i to może być gol.
Strzela! Ten gest mówi wszystko. Niezadowolony jest po tym strzale.
Jak dobrze, że mają brązowych zawodników.
Za moment rozpocznie grę bramkarz po tym, jak piłka opuściła boisko.
Okej, podaniami powoli. Kształtujemy akcję. Bez pośpiechu.
No, z tego miejsca można strzelać.
Okej, tutaj... Aj, myślałem, że go na szybkość wezmę.
Słuszna decyzja, świetnie wyszedł do piłki i zapobiegł niebezpiecznej sytuacji.
Ale nie udało się. Tutaj ktoś się mu już wystawia. Na szczęście ja to zauważyłem.
Ładna akcja. Przerwana akcja, spalony.
Tak, tutaj był spalony. Zaraz wznowimy. No, niewielki, ale spalony rzeczywiście był. Okej, wznowimy króciutko, żeby nie stracić piłki.
Sabaje. Górków. Dobre podanie. Szaleńczo atakuje obrońca. No, strzela!
Oj, bramka.
Ależ pięknie!
Super. To mu wyszło.
Spójrzmy na powtórkę, na tę składną akcję całego zespołu.
Piękna, piękna bramka.
I w efekcie bardzo ładna bramka. Wydawało się, że nie będzie gola, jednak po odbiciu od słupka piłka wpadła do bramki.
Tuż przy słupku. Praktycznie nie do obrony dla byle jakiego bramkarza.
Piłka w bramce po raz pierwszy dopiero w 13. minucie spotkania.
Okej. Jedziemy dalej. Tutaj jakieś niemiłosierne lagi.
Dobrze, piłka wyszła.
Piłka wyszła na aut.
Podamy do pobliskiego zawodnika.
Fred. Spójrzmy przy piłce, prawdziwy killer pola karnego.
Bardzo lubię Freda. W ostatnim meczu strzelił mi chyba 2 gole.
Interesująco zapowiada się to wyjście na pozycję.
W zasadzie powinien 3, nawet więcej, ale jakoś tak nie szło mu to.
Blisko już do bramki. Trzeba przyznać, że szansa! A
O, ho, ho, piękna bramka.
strzał marzenie w górny róg bramki.
No, chyba moje inwestycje powoli zaczynają się zwracać, rzeczywiście.
Imponująca precyzja.
Tutaj piękne okiwanie przeciwników, strzał i okienko. Czyżby mój przeciwnik chciał się poddać? No niestety. Niestety. No tutaj jak widzicie ocena zawodników. Zagramy sobie jeszcze jeden mecz, bo praktycznie teraz nic ciekawego się nie działo. I zobaczymy się w następnym meczu. Ok, jesteśmy już z powrotem. Ojej, znowu trafiliśmy na jakiś słaby zespół. Mam nadzieję, że znów ktoś nie wyjdzie. Byłoby niemiło. Ok. Rozpocznijmy więc mecz. Rozpocznie drużyna przeciwna.
Gwizdek sędziego i rozpoczynamy.
Okej. Tutaj widzę, że tak zachowawczo dosyć grają.
Jest w okolicy kolega.
Fajnie.
Przejęli piłkę, jest szansa na kontratak.
Aj.
Byłaby ładna kontra, ale nie udało się.
Tutaj chyba zdecydowanie zgranie zaważyło na tym podaniu. Gdyby to zgranie było wyższe,
Dobra pozycja do oddania strzału.
to być może... Mam kilku naprawdę bardzo szybkich graczy. Między innymi właśnie tutaj ta osoba.
Dobrze, w sukurs idzie mu partner z drużyny.
I będzie go. Nie!
Świetnie, w pole karne. Nieudany atak. Zdecydował się na strzał.
Aj! No tutaj zamieszanie pod polem karnym było. Można było go wykorzystać. Ja za wszelką cenę chciałem strzelić. No nie udało się mi to. Zatem wracamy do akcji.
No dziwna sytuacja. Nie był atakowany i traci piłkę.
Rzeczywiście dziwna sytuacja. Ale i tak bywa. Tutaj przepuszczenie piłki.
Brawo, ładnie, piętą.
Okay. Wyczekał chwilkę. Aż się zbliżę.
Celnie, dobrze.
Tutaj wybijemy piłkę bez większych problemów.
No, dobry odbiór po stracie piłki.
Brązowy skład, a mam z nim problemy.
O, ładnie to zrobił.
To rzeczywiście jest...
Spóźniona interwencja.
może być kłopotliwe.
Dobra, jest okazja, piłka odbija się od słupka.
Ła, będzie go.
Czy to wykorzysta?
To praktycznie powinien być gol. Mam dużo szczęścia.
Kapitalnie przyjął, mimo że cały czas go atakują. Ach, szkoda, strata.
Ktoś, kto gra ze mną, oczywiście zna się na rzeczy. Stworzył nawet chyba nie najgorszy zespół.
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Dobrze dograł.
No i tutaj niestety faulowałem.
Sędzia gwizdże, jaka będzie decyzja.
Zobaczymy, jak się rozwinie sytuacja. Oj, byłem bliski przejęcia piłki, ale nic z tego nie wyszło. Tutaj akcja teraz lewą stroną boiska.
Ależ niesamowity atak obrońcy.
Przeniesiona ciężar gry na prawą.
Pięknie podał.
Spóźniona reakcja jednego z moich zawodników.
Dobry atak flanką. Kapitalna wrzutka.
I tutaj bardzo ładna reakcja mojego bramkarza. Wyszedł. Zażegnał tutaj jakieś nieporozumienie.
Górków.
O!
Jest okazja! No, uderzając z tej odległości chyba nie spodziewał się, że zdobędzie bramkę.
Aj!
Takie strzały to bronią bramkarze bez wysiłku.
Bardzo ładna akcja tutaj miała miejsce.
Obrona wybija, będzie rzut rożny.
O, tutaj jakieś przejęcie. O, niestety. Nie utrzymałem się przy piłce. Szkoda. No, a tutaj już spokojnie wyszliśmy bramkarzem.
Świetna decyzja bramkarza. Tym wyjściem uratował drużynę od straty bramki. No, na dobrych chęciach teraz się skończyło.
O, ta gra mi całkiem nie idzie.
Próbuje teraz ślizgiem, ależ walczą o piłkę.
Okej, ale może teraz coś? Tutaj lewym skrzydłem. O, tutaj wyszliśmy.
Fantastyczna sytuacja!
To musi być gol. Tak, jest piękna, piękna bramka Freda.
Mamy bramkę, proszę państwa! Nie ma już remisu. Ta bramka daje prowadzenie rywalom.
On rzeczywiście zawsze potrafi strzelić piękną bramkę.
Nie ma także tragedii. Najwyżej nie zagrają w kolejnej rundzie rozgrywek o tarczę EA.
Super. Jeszcze raz zobaczmy. Tak, tutaj przyspał obrońca. Fred to wykorzystał. Piękna bramka obok słupka. Znów nie do obrony. Kibice szaleją. Jakieś małe lagi mamy.
Kennedy.
Okej. Powoli do przodu.
No teraz świetna współpraca, spójrzmy.
O. A i myślałem, że się tak wycwanie i od razu do przodu.
No i strata piłki.
Ale nie. Dobra.
Skuteczna obrona i wypycha rywala z piłką na aut.
Wypchnęliśmy rywala za piłkę. Na out.
A i teraz strata.
Piękne przejęcie i powoli.
No, zamysł ciekawy, tylko wykonanie gorsze.
Teraz by trzeba było coś...
Jest szansa na kontratak.
Okej, i znowu Fred się urwał.
Znakomita okazja! Świetne, ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Urwał się obrońcom, ale niestety strzał niecelny. Szkoda, szkoda, szkoda tego podania. No znów Fred.
Górków.
Ajajaj. Jakieś teraz lagi straszne powstają. Nie wiem, z czym to jest spowodowane.
Czy wykorzystają szansę? Minął obrońców, biegnie na bramkę, strzela! To była interwencja najwyższej klasy.
Że ja stoję jak...
Znakomita ocena sytuacji, a także refleks.
Chyba troszkę przekombinował, choć ładne to było.
Zdecydowanie powinienem szybciej ruszać się do piłki.
Może liczyć na pomoc kolegów z drużyny. Może zagrać piłkę do środka.
Tutaj będzie zaraz strzał.
Czy jest szansa? Mógł wyrównać, była doskonała okazja, ale ją zmarnował.
O, ktoś tutaj umie grać, zdecydowanie. A ja niestety co rusz chrzanię coś.
I wywalczyli rzut rożny.
Dobrze, wybijemy.
Oddał strzał głową. Fantastyczna dyspozycja bramkarza.
Ktoś tu chciał z przewrotki się popisać, ale... Okej. Tutaj może go na szybkości weźmiemy. A może nie.
Kennedy. No i przejęli w ostatniej chwili. No, błysną teraz klasą. Będą kontratakować.
Tutaj na puste pole. Wrzutka.
Dośrodkował?
Niestety nieudany strzał głową.
Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Tam faul niestety. Wow.
Piękne podanie. Czy to wykorzysta?
O, i to będzie bramka.
Będzie strzelał, ale wspaniała bramka.
Niestety za daleko zagalopowałem się bramkarzem.
I mamy wyrównanie. Jak niepewne jest jednobramkowe prowadzenie.
No i niestety 1-1.
Tak, bardzo łatwo jest tracić i wszystko zaczyna się od początku w rundzie zmagań o tarczę EA.
Z brązową praktycznie całą drużyną. Okej. Ktoś tutaj zatrzymał grę. Zobaczmy na nasz skład. No, będzie trzeba zmian. Ale jeszcze nie. Okej, wznowimy mecz. Dobrze, dobrze.
Pewnie wyłapuje piłkę bramkarz.
Tutaj pozbędziemy się tej piłki do przodu.
Do przerwy 1-1.
Tak, rzeczywiście. 1 do 1.
Mamy remis po pierwszej połowie i ciężko jest wskazać faworyta przed drugą.
Szkoda. Praktycznie prowadzimy, ale...
Obie drużyny wprawdzie stworzyły sporo okazji, ale zabrakło skuteczności.
No ale zdaję sobie sprawę z tego, że gram z drużyną brązową. I tutaj powinno tych bramek być jeszcze więcej. No, lagi są duże niestety. Co tu się dzieje? Okej. Druga połowa? Tak.
Właśnie drużyny rozpoczęły drugą połowę meczu.
Jej, mam nadzieję, że
To może być interesujące. Zawodnik wbiega w wolne pole.
tutaj ta osoba nie włączyła tego generatora lagów, jakkolwiek się to zwie. Coś ostatnio czytałem na ten temat, że głównie Francuzi
Ach, wydawało się, że a jednak przejął.
włączają coś.
To, no, będzie gol!
O! No i piękna bramka, super.
O, la, jaka bramka! Potrzebne im bramki, bo to przybliża ich przecież do sukcesu.
No lagi są niemiłosierne, co się dzieje?
Da to im awans, jeżeli utrzymają ten wynik do końca.
O, i tutaj macie okazję zobaczyć, jak powstała ta bramka. I do przodu. Do przodu, tak. Ale nie oni, my, my, my.
Rzeczywiście dobre podanie.
Ktoś tutaj.
Znakomicie ze skrzydła!
Okej.
I obrońca przerywa tę akcję.
Wybijamy.
Niestety nic z tego nie wyszło.
A, nie wiem, czy wam wspominałem.
Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Zapewne już zauważyliście.
Wspaniale przechwycił.
Gram formacją 4-1-2-1-2. No, jest to jedna z bardziej polecanych formacji, zresztą fajnie się nią gra rzeczywiście.
Sędzia pokazuje, że rozpoczną od rzutu z autu.
Jest to taka formacja pośrednia.
Dobre rozegranie. Blisko pole karne.
Jest ten pomocnik defensywny.
Ładnie się zapowiadało, ale rywale odebrali piłkę. Zdążył w ostatniej chwili. Strata piłki.
Oj, tutaj strata piłki, coś tu się może dziać.
Dobrze podał.
Okay.
Czy to wykorzysta?
A, na szczęście.
Oddaje strzał. Udanie zablokowali ten strzał.
O. O, i tutaj
Jakimś cudem broni.
Nie wiem jak ty, ale jestem w szoku.
bramkarz zdołał obronić. Dajemy do przodu. Tu bez problemu.
Sędzia mieli przywilej korzyści, ale jednak będzie rzut wolny.
Dlaczego? Okej. Z sędzią się nie dyskutuje. Także okej.
Podał do partnera. Stracili, ale odzyskali piłkę.
Ajajaj. Co się dzieje?
Ładna wymiana. Robi się niebezpiecznie. Ależ akcja.
Uderzenie w stronę bramki. No prosto w zawodnika z pola. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Czy to dobra okazja?
No tutaj zaspałem znowu.
Obronił, ale jest szansa na dobitkę.
I o mało co, a byłby gol.
Piłka poza linią boczną, rzut z autu.
Okay. Tutaj coś się będzie działo.
Piłka chodzi jak po sznurku.
Wybijmy ją do przodu. Tak. Tutaj podanie.
No teraz jest wsparcie ze strony partnera.
Ojej, co to było? Proszę.
Piłka trafia do przeciwników.
Chciałem to tak ładnie podać, ale jednak za słabo.
Przerywa tę ciekawie zapowiadającą się akcję.
Za słabo.
Mogą, nie stworzyli. Zdobywają bramkę.
I piękna bramka Kabaje.
Jak tak dalej pójdzie, to...
Będzie niewesoło. Kiedyś mówiło się szmaciarz, no dzisiaj będę bardziej dla niego taktowny, powiem betoniarz.
No w życiu. W życiu nie spodziewałem się, że mi się uda z tak daleka trafić.
Nie zastanawiał się długo, popatrzył tylko, jak ustawiony jest bramkarz i uderzył z daleka.
A jednak. Super. Piękna bramka. Zobaczmy jeszcze raz. Tuż, tuż pod poprzeczką. Super. Ta bramka rzeczywiście mi się podoba.
A obok kolega z zespołu.
Kabaye. W pierwszym spotkaniu, którego wam nie pokazywałem,
Skutecznie dograł do kolegi.
też miała miejsce taka sytuacja, że Kabaye...
Interesująca szansa!
Ajajaj.
Niesamowite pudłuje.
Ależ miał znakomite podanie.
Nie udało mi się strzelić.
I za moment bramkarz rozpocznie grę.
Że, skontynuując myśl, że strzelił też mniej więcej pod poprzeczkę.
Świetnie wychodzi teraz bez piłki na wolne pole.
Rzeczywiście strzał u tego zawodnika jest na bardzo wysokim poziomie i cieszę się, że mam go w swoim składzie.
Przechwycili przeciwnicy. Czy będzie dośrodkowywał? No zobaczymy, co przyniesie ten ślizg. Zdecydował się na strzał.
Taki strzał to nie strzał. Prowadzimy 3-1. Spokojnie myślę, że doczekamy do końca meczu. Co i ten wynik nie jest wcale takim świetnym wynikiem, jeżeli popatrzeć na to, z kim gram, znaczy z jaką drużyną.
Kapitalnie przyjął, mimo że cały czas atakuje. Sabaje.
Tu powinno być dużo więcej goli.
Ale znalazł się na czystej pozycji.
Niestety, spalone.
Sędzia wychwytuje, jest spalony.
Szkoda. W sumie mogliśmy już wygrywać 4-1.
No niekiedy tak jest, że nie wykorzystujemy okazji. Okej.
Przeciwnicy przejęli.
Podanie.
I kolejne celne podanie. Wyśmienicie dzisiaj dyryguje grą. Czy to wykorzysta?
Ajajaj, nie udało się. Okej.
Ładne podanie.
Co ja robię?
Nieudana akcja. Och, ładnie to zrobił. Ach, kapitalne podanie. Piłka wychodzi poza linię bramkową i wznowi bramkarz.
Gdyby z tego była bramka, no to była chyba najładniejsza akcja tego meczu. Oj, jak ja mogłem takiej pięknej sytuacji nie wykorzystać? Bramkarz podaje do człowieka, a tutaj 0.
Out. Za chwilę rozpoczną od rzutu.
Jej, to straszne jest.
Idealnie, tam gdzie miała trafić. Już partner pokazuje się, by można było podać.
Wow.
Słabo, fatalnie, niecelnie.
Wybicie. Jeszcze raz was przepraszam za te lagi, no niestety jest to niezależne ode mnie. Nie wszyscy mają jakiś dobry internet. To chyba głównie zależy od uploadu.
A groźna akcja przerwana przez obrońcę. Dobrze dograł. Stracili piłkę. Świetnie interweniował na skrzydle, przejął piłkę.
Być może mój internet też tutaj troszeczkę wadzi. No ale mam nadzieję, że jakoś to przebolejecie.
Fred. Zawodnik nie może podnieść się z boiska, ma problem z mięśniem.
Aj, za dużo kombinowałem.
No, udało się przejąć.
Dobrze, tutaj akcja przeciwników lewym skrzydłem.
Świetnie zagrał. Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Mamy bramkę, proszę państwa.
Wow, co się stało?
Ten gol, którego oglądamy w powtórce, zapowiada ciekawą końcówkę tego spotkania.
Nie wiem, dzisiaj takie dziwy się dzieją. Straszne.
Masz rację, kilka ostatnich minut będzie się dłużyło dla kibiców w nieskończoność, ale końcówka będzie niezwykle emocjonująca.
Właśnie powinienem zmian zrobić. Co? Może indywidualna akcja? Czy to coś da?
Emocje chyba sięgną zenitu, ale wydaje mi się, że stracili jednak decydującą bramkę.
Dobra, dośrodkujemy.
Piłkarz nadal leży na murawie, to mi wygląda na naciągnięty mięsień.
Mogła być piękna bramka.
Koniec coraz bliżej, rzut rożny, prowadzą szansa po strzale głową.
I znów nie udało się nam strzelić.
Piłka poza boiskiem i będziemy mieli kolejny rzut rożny.
No, szkoda.
Główkuje na bramkę.
No tutaj trochę niecelnie, ale i tak wygrywamy 3-2.
Koniec spotkania.
Bardzo ładnie.
Bardzo ciekawy mecz, sporo sytuacji bramkowych.
Pierwsza bramka Freda.
Tak myślę, Darek, że rzeczywiście to widowisko mogło się podobać.
Cabaye w 67 minucie. To chyba te najładniejsze bramki. Ok. W takim razie ja się z wami już żegnam. Życzę wam wszystkiego dobrego. Komentujcie, lajkujcie. Do zobaczenia. Cześć.